Hej widzowie, dziewięć na dziewięć. Mam P S G Mike'a. Piękny skin. No po prostu. Dobiję go z, z Rewdem, Rewdo i osobą z klubu pierwszy Androsonikiem. Naprawdę. I to tylko jedna przegrana, to wam pokażę. Porażki jedna. Hm. Ale chyba będę robić opening teraz. Miała być przerwa, co prawda, aż do Wielkanocy, ale znikną te megaboxy. Znikną. Ech, więc chyba nie będę zostawiał, po prostu. Będę robił. No, po prostu. Uff. Dwóch megaboxów. No, ale bez big boxów. Po prostu mega boxy trójka. Box tu i pana P. Córka, jest coś. Mamy te punkty mocy do stu. Do pana P, do Byrona i Max. A jednak nie. Ale troll. Nie było nawet Star Powera do Bibi. Strollowali mnie. Nice. Rado robił ten gadżet do Tika. Jak pamiętam. No i po prostu ten osiem big boxów to osiem big boxów zostawię. No to po prostu, żeby ten... I zagrałem sobie mecz. A, i zapomniałam wam pokazać. Re, um, nie zdążyłam, że t, że Rewdo wbił pierwszą dwudziestą piątą rangę. Ja też wbiję. dwudziestą piątą rangę na Mortisie. Ja mam zamiar wbić na Bibi. Teraz się skupiam, ale dobra. Trzeba się skupić.
Ech. Dobra. Trzeba dalej grać. I się nie poddawać. A ten mecz raczej przegramy. Ogarniają. To wiem, że nagrywam. Jestem rozkojarzony, bo muszę gadać. A dobra. Hmm. Dobra. Bym. Zmarnował ulta, bo miała tarczę. Przepraszam. I to bardzo dobre się stało, że wygrałem. Ale tutaj przegrałem. No, mam mi. Mam normalnie. Ech. No zobaczcie taką Mortisa. Przecież spadł. Ale wbił, to najważniejsze. Po prostu niech weźmie, nie wiem. Dawaj. Yy, Rafsa. Dawaj Rafsa. Będzie ciekawiej. Dobra. Będzie łatwiej może. Hmm. No koniec te big boxy. Będzie większy jakby, jak będzie jak rok temu. Czyli, że będzie większe szanse. No to jak nam rozwalili bramkę? Po prostu nas kontrują.
Ech. Po prostu może bez Rewdo zagram mecz. Solo. Jakie miejsce bym musiał mieć? Hmm. Może po prostu ten? Dobra. Po prostu grajmy. Star Powera ten Mortis nie ma. Dobra, przegrana. Bo przeciwników ma. Nawet nie ma pewnie dziewiątej mocy. Bo ten Mortis był więcej, bił więcej od niego. Dobra. Dobrze? Wszystko lepiej gra od tego Mortisa właściwie, tak powiem. Bo zabiła kogoś na Majka. I wierzę. A, nową postawili. Nie no. A on to w ogóle nie uważa, co robi. Tyle powiem. Dobra. No. Tak to się robi. Dobrze? Uciekam. Dobra. Musimy przytrzymać. Dobra.
Przytrzymajmy tą piłkę. Mogą nam strzelić. Dawaj na tego Mortisa. Po prostu. No na się wściekać. Ja strzeliłem chociaż jedną bramkę, przez co czas jest miły. A on nie umie grać. Nie. Ach. No jestem jeszcze mocniej na minusie. Jessie. Dobra, po prostu robię cień. Dobra, no to pa, widzowie. Widzimy się na tym odcinku. Pa!